Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Zobaczcie, jaka miła niespodzianka. Jadę do pracy, dojeżdżamy do Swarzędza. A tu co? Moja Elka. Co tutaj robią? Pewnie kursant, kursantka ma drugie jazdy w życiu i pojechali się przejechać poza obszar zabudowany, najpewniej do Wrześni i z Wrześni zawrotka i powrót z powrotem do Poznania. Na kursie staramy się wyjeżdżać dwukrotnie poza obszar zabudowany. Z reguły właśnie na drugich jazdach jedziemy sobie gdzieś tam do Wrześni, czy do Pobiedzic, czy do Gniezna. I na jazdach pod koniec kursu jedziemy sobie, moi drodzy, gdzieś tam droga ekspresowa, autostrada, żeby się ładnie, pięknie, moi drodzy, przejechać. O nie? Dlaczego? No bo to jest mega ważne. No kurs nie powinien się odbywać tylko i wyłącznie w obszarze egzaminacyjnym na pięciu uliczkach, e, gdzie jest egzamin państwowy. No tylko przyszłego kierowcę naucz-, należy nauczyć jeździć z prędkościami dziewięćdziesiąt, sto, sto dwadzieścia, sto czterdzieści. Należy nauczyć go wyprzedzania i tego typu rzeczy, no żeby się ogarnął. Więc no nic, moi drodzy, wyprzedzimy, zobaczymy, co tutaj się dzieje, tak? Zobaczcie, jak to się ładnie to autko prezentuje na tle wieży Eiffla. Kurczę, może my w Paryżu jesteśmy. E, no jesteśmy, moi drodzy, Swarzędz Jasi. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.